Szoty to zupełnie odmienna i bardzo ciekawa kategoria drinków. Ja lubię jeszcze, jeżeli w szotach coś się dzieje. Dzisiejszy szot pozwoli Wam przetrwać uroki naszej polskiej zimy, a najlepszy jest do zaserwowania przed lub zaraz po powrocie z pokazów sylwestrowych sztucznych ogni. Ja zrobię od razu w wersji dla przyjaciół. 4 szoty wypełniam wódką mango, tak około 20 ml. Następnie dodaję kilka kropelek tabasco i wszystko wypełniam gorącą czekoladą. Delikatnie zamieszam i na wierzch, no właśnie, możemy dać troszeczkę startej czekolady, czerwonego pieprzu lub dla tych, którzy naprawdę już lubią ostre wrażenia, suszoną papryczkę do środka. I nasz zestaw dla przyjaciół shotów spicy mango jest gotowy. Próbujcie, bawcie się, kombinujcie, no ale pamiętajcie, nie przesadzajcie.